Spotkaliśmy się dzisiaj na Światowym Dniu Środowiska. Po raz kolejny. Dniu, który jest bardzo ważny dla całej rodziny O N Z, ale w zasadzie, no wiadomo, nie dla całej, nie tylko dla całej rodziny O N Z, tylko dla wszystkich ludzi na świecie. Właściwie na całym świecie mówiliśmy dzisiaj o tym, jaki jest problem z stanem ekosystemów, że mierzymy się ze zmianą klimatu, która wpływa na pustynnienie, jest przyczyną suszy, a jeżeli susza, to znaczy, że mamy problem z żywnością, a jeżeli problem z żywnością, to znaczy, że to dotyka bezpośrednio nas. Mówiliśmy o tym, że gleby są nadmiernie eksploatowane, że konieczne jest inne podejście do sposobu zarządzania glebą, czyli zmiana sposobu funkcjonowania rolnictwa. Bardzo mocno akcentowaliśmy potrzebę rolnictwa regeneratywnego. Mówiliśmy o tym, że bardzo istotna jest ochrona ekosystemów, wszystkich ekosystemów. Nie tylko tych, które mamy na wyciągnięcie ręki, ale tych, których czasami nawet nie dostrzegamy, bo ekosystem to są przeróżne gatunki i zwierząt, i roślin, które wzajemnie na siebie oddziaływują. I nawet te najmniejsze, które właśnie, których właśnie czasami nie dostrzegamy, mają bardzo ważną rolę do odegrania, więc musimy dbać o to, żeby ekosystemy przywracać do ich naturalnego stanu. Jest nas coraz więcej. Oczywiście to jest czas ogromnego rozwoju i czas ogromnego postępu technologicznego, ale to też znaczy, że jest to czas ogromnego oddziaływania na środowisko, eksploatacji zasobów naturalnych po to, żebyśmy mogli wytwarzać te dobra, które konsumujemy na co dzień i które tak naprawdę nie zawsze są nam potrzebne, żebyśmy mogli produkować ogromne ilości żywności, którą później wyrzucamy do śmieci, bo okazuje się, że na świecie jedna trzecia żywności trafia na śmietnik. Jesteśmy regeneracją, czyli jesteśmy pokoleniem, które może zmienić, które może odwrócić bieg zdarzeń. Możemy zupełnie inaczej spojrzeć na rozwój. Możemy pomyśleć o tym, że rozwój to jest właśnie docenianie kapitału naturalnego, który jest w zasięgu naszych rąk, ten, który nas otacza i który daje nam możliwości godnego funkcjonowania i bezpiecznego funkcjonowania, bo ekosystemy przyrodnicze są podstawą naszego życia. Dlatego tak ważne jest przywrócenie ich do stanu, zdrowego stanu, tak aby nasze życie było jak najwyższej jakości. Jesteśmy regeneracją. Wykorzystajmy wszystkie nasze siły, aby przywrócić zasoby ziemi do takiego stanu, w jakim kiedyś nimi dysponowaliśmy.